Siema, siema, tu Dziobakov. Jakiś czas temu natrafiłem na kartę do przechwytywania obrazu HDMI podłączaną do komputera przez USB za, uwaga, paręnaście złotych. Postanowiłem więc ją zamówić, właśnie dotarła z AliExpress. Oczywiście można ją kupić też troszkę drożej na naszych polskich aukcjach Allegro. Linki oczywiście zamieszczę poniżej, dokładnie do aukcji, z której ja zamawiałem oraz do aukcji Allegro, na której można kupić. Jest to karta tego typu podłączana, jak wspomniałem, do USB, kosztuje paręnaście złotych. I teraz tak, postanowiłem zamówić, żeby przetestować, jak wygląda przechwytywanie obrazu z gier z konsol, jak Nintendo Switch czy PlayStation 4. Sam streamuję, używam drogich kart, jak Avermedia, które kosztują paręset złotych, to kosztuje paręnaście złotych. Przetestuję, jak działa właśnie przechwytywanie z konsol oraz podłączę kamerę zewnętrzną po HDMI, żeby zobaczyć, czy można też przechwytywać obraz. Więc jest to dobra alternatywa, tania, mam nadzieję przynajmniej, że dobra, do drogich kart. Lub też kart typu Elgato Cam Link do przechwytywania obrazu z kamer. Oczywiście już od razu Wam powiem na wstępie, nie będzie to super jakość 4K i w ogóle. Jednak karta, myślę sobie, poradzi wystarczająco dobrze na potrzeby chociażby streamowania na Twitcha czy YouTube'a. Więc zapraszam do mojego krótkiego testu i pokażę Wam, jak to mniej więcej działa. A co znajdziemy w samym pudełku? Oczywiście kartę, to nie jest wielkim zaskoczeniem, oraz krótką instrukcję z jednej strony w krzaczastym języku, którego nie rozumiem, oraz po angielsku. Ciekawostką tutaj jest oczywiście, że producent użył screenów z OBS-a, więc wyglądałoby na to, że karta sama w sobie przeznaczona jest dla streamerów. I na tym się właśnie skupimy. Z ciekawostek dodam jeszcze, że na niektórych aukcjach można kupić tą kartę właśnie z przedłużaczem USB. Tak? Ułatwi to na pewno osobom, które mają dość ciasno ustawione porty USB do podłączenia dwóch urządzeń, ponieważ sama karta w sobie jest dość szeroka. Więc jeżeli Wam na tym zależy, to zwróćcie uwagę na to przy zamawianiu. Niestety nie jestem w stanie Wam podać nazwy samej karty, po prostu będziecie wyszukiwać ją na AliExpress czy może Allegro, to po prostu wpiszcie HDMI Video Capture i to wystarczy do znalezienia tej karty. Co do samej specyfikacji karty, karta przechwytuje obraz i wysyła w rozdzielczości maksymalnej 1080p i tutaj uwaga, w 30 klatkach na sekundę. W rozdzielczości 720p karta jest już w stanie przechwytywać i przesyłać obraz w prędkości 60 klatek na sekundę. Więc jeżeli jest dla Was to ważnym elementem, zwróćcie na to uwagę, że nie będziecie w stanie przechwytywać 1080p w 60 klatkach na sekundę. Jest to dla mnie do tej pory największy mankament karty, jednak w zależności do czego potrzebujecie użyć tej karty, albo to będzie dla Was problem, albo nie. Przechodzimy teraz do OBS Studio. Podłączyłem swoją kartę do portu USB i podłączyłem przez kabel HDMI Nintendo Switch do mojej karty przechwytywania. W interesującej nas scenie w źródłach obrazu dodajemy urządzenie do przechwytywania wideo. Nazwijmy je na przykład HDMI Oczywiście nazwa już zależy od Was. I z listy urządzeń wybieramy USB Video. Jest to nasza karta. Jak widzicie, pojawił się od razu obraz, który jest przechwytywany ze Switcha. Mamy możliwość dostosowania oczywiście rozdzielczości, w jakiej będzie obraz, więc wybierzmy rozdzielczość na przykład 1080p. I teraz tak, tak jak mówiłem, maksymalny FPS dostępny dla tej rozdzielczości jest 30 klatek na sekundę. Jeżeli wybierzemy 720 rozdzielczość, mamy już do wyboru 60 klatek na sekundę. Zostajmy w naszym wideo przy 1080p i 30 klatek na sekundę. Klikamy OK. Jak widzicie, obraz został dodany. Tak więc na podglądzie OBS-a macie dokładnie to, co dzieje się na konsoli. Musicie pamiętać, że to, co widzicie, ma lekkie opóźnienie, więc granie w gry, które wymagają od Was reakcji z prędkością błyskawicy, no niestety będzie dość ciężkie, ponieważ nie jest to super duży lag po naciśnięciu, jednak jest odczuwalny, więc granie w różnego typu strzelanki, czy chociażby jak w tym wypadku w bijatyki, może okazać się dość problematyczne. Jednak jeżeli chcecie nagrywać gry typu RPG, czy takie, w których naprawdę nie zależy na jakiejś super reakcji, to jest to rozwiązanie rewelacyjne, jak sami widzicie. Istnieje możliwość przechwytywania oczywiście obrazu przez inne oprogramowanie, jak chociażby Windows Media Player. Ponieważ możecie bez problemu w ten sposób podłączyć, jeżeli nie macie wolnego na przykład telewizora, to zawsze możecie podłączyć w ten sposób do swojego komputera czy laptopa i spokojnie ogrywać gry na chociażby oprogramowania jak OBS czy Windows Media Player, ponieważ ma możliwość też przechwytywania źródła zewnętrznego. Teraz zajmiemy się podłączeniem kamery. Mam tu takiego starego handcama, którego podłączę przy użyciu kabla HDMI do naszej karty. A więc tak, w samym OBS-ie oczywiście robimy dokładnie to samo. Czyli w naszym źródle dodajemy urządzenie do przechwytywania wideo. Ponownie możemy nazwać HDMI. Już istnieje, oczywiście, bo przecież nie usunęliśmy tamtej, to HDMI 1, tak? I teraz zmieńmy na USB wideo. Więc jak widzicie, jestem przechwytywany z tej kamery. Nie będę zmieniał już ustawień, są standardowe, więc cześć wszystkim, to ja. Jak widzicie, możecie oczywiście używać tego do nagrywania, do przechwytywania. Wszystkie kamery typu sportowego, jak GoPro, bez problemu również powinniście podłączyć, oczywiście może bez tych pierwszych, bo nie mają działania stałego na HDMI, ale wszystkie inne, które używacie w miarę nowe, bez problemu powinny Wam działać. Ważne jest, żeby miało clean HDMI, więc nie będzie tak tych wszystkich takich informacji wyświetlanych na ekranie i będziecie mogli bez problemu nagrywać sobie wideo na YouTube'a, czy też streamować obraz z kamery na chociażby Twitcha.
Czy więc karta za 35 zł jest coś warta? Myślę, że tak. Bez problemu przechwycicie nią obraz z kamery zewnętrznej, dzięki czemu bez problemu możecie używać jej do spotkań online przy użyciu aplikacji jak Skype, Zoom i tego typu podobne programy. Jeżeli chodzi o same przechwytywanie wideo i streamowanie, jedynym mankamentem, jaki widzę, jest fakt, że nie działa w 60 klatkach na sekundę przy rozdzielczości 1080p. Poza tym uważam, że za te pieniądze naprawdę warto kupić tą kartę. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania a propos tej karty, czy też innych rozwiązań, których używam, zapraszam na mojego Twitcha. Link w opisie. Wpadnijcie, zadajcie pytania, pogadajcie. Oczywiście zostawcie też komentarze pod filmem. Spróbuję odpowiedzieć, o ile będę mógł. Kartę osobiście polecam. Czy będę jej używał? Nie wiem, ponieważ mam swoje karty. Jednak myślę, że ze względu na cenę warto się nią zainteresować. Jak zawsze na koniec życzę Wam miłego grania i streamowania. Do następnego odcinka.